Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do czterdziestu procent. w w w kropka m t siedem kropka e u.
W dzisiejszym wydaniu wysokie ceny paliw w Zakopanem. Pierwsza operacja w Polsce na usuwanie biofilmu z zatok. Dobry wieczór. Jest środa, siedemnastego lutego, Izabela Suska. Rozpoczynamy wiadomości. Pomimo iż ceny za baryłkę ropy na świecie spadły w ostatnich miesiącach, to na stacjach paliw nie da się tego odczuć. Najgorzej sytuacja wygląda w Zakopanem, gdzie za litr paliwa zapłacimy kilkadziesiąt groszy więcej niż w innych miejscowościach. Czy jest szansa, aby kierowcy tankujący samochody w Zakopanem płacili mniej? Marcin Szkodziński.
Turyści oraz mieszkańcy Zakopanego, którzy muszą zatankować swój samochód przy kasie, łapią się nie tylko za portfel, ale także za głowę. Wszystko za sprawą cen paliw, które w Zakopanem utrzymują się na znacznie wyższym poziomie niż w innych miejscowościach. Sprawą już wcześniej zajmował się radny Łukasz Filipowicz.
Jest to na pewno dziwne, no bo y, mówi się o tym, że to paliwo jest droższe w Zakopanem, bo jest teren trudny i trzeba je dowieźć. To słyszałem wielokrotnie takie wytłumaczenie, natomiast no dla mnie to jest jakieś, jakieś infantylne tłumaczenie. Dowieźć to paliwo trzeba najwyżej sto kilometrów dalej i to wcale nie po takiej złej drodze. Nawet warzywa z Krakowa docierają, więc to tłumaczenie można w ogóle wsadzić między bajki. Jest to niezdrowa sytuacja, że paliwo u nas jest no, w niektórych przypadkach nawet złotówkę droższe niż, niż w Krakowie, bo i z takim przypadkiem się spotkałem wiosną zeszłego roku, że gaz L P G był droższy o złotówkę na naszej stacji niż na stacji, którą znalazłem w Krakowie.
Pomimo iż ceny paliw nieznacznie spadają, to nadal pozostają wyższe o kilkadziesiąt groszy od cen, jakie są na stacjach paliw w Krakowie. Wielu kierowców z Zakopanego jeździ zatankować do Czarnego Dunajca, gdzie ceny za litr paliwa są znacznie niższe.
Sprawa zbyt wysokich cen paliwa została ponownie zgłoszona do Rzecznika Praw Konsumentów.
Kontaktowałem się z powiatowym rzecznikiem praw konsumenta. On niestety rozłożył ręce, powiedział, że tą sprawą się już zajmował i no niestety nie było z tego żadnego, żadnego efektu. Dlatego skontaktowałem się też z rzecznikiem praw konsumenta w Krakowie bezpośrednio. Tam mnie poinformowano, że no tak <laughs> zajmą się tą sprawą, jeżeli napiszemy zgłoszenie, podpiszemy przez tam jakąś liczbę osób. Dano mi do zrozumienia, że nie widzą, nie widzą perspektyw na jakiś rozwój tej sprawy, bo tak naprawdę, no cóż, zmowy cenowej udowodnić tak naprawdę się nie da, no bo, no bo jak? Mamy wolny rynek, więc każdy sobie ceny może ustalać, jakie chce.
Niedawno powstał pomysł na obniżenie cen paliw w Zakopanem. Wszystko za sprawą powstającej komunikacji miejskiej. Przy firmie Tesco miałaby powstać miejska stacja paliw ze znacznie niższymi cenami.
W związku z tym, że ceny są dużo droższe niż na przykład w Krakowie, postanowiliśmy i przeprowadziłem już rozmowy z, z firmą Tesco i mniej więcej od kilku miesięcy planujemy, gdzie można by było wybudować u nas stację benzynową, która by była prowadzona przez firmę Tesco i po prostu ceny byłyby dużo, dużo bardziej konkurencyjne.
Miejska stacja paliw w Zakopanem nie powstanie jednak zbyt szybko. Miasto nie posiada bowiem działki, na której można by wybudować stację paliw i musi zakupić grunt lub wymienić się na inną nieruchomość. Niezbędne będą także zmiany punktowe w planie zagospodarowania przestrzennego oraz pozwolenia na budowę, co sprawi, że na niższe ceny paliw w Zakopanem kierowcy poczekają minimum cztery lata.
W zeszły poniedziałek prywatna klinika specjalistyczna Medical Clinic Podhale w Waksmundzie wykonała operację usuwania biofilmu z zatok. Sprawdzamy, na czym polegała innowacyjność tego zabiegu. Coraz więcej ludzi boryka się z zapaleniem zatok. Bóle głowy, katar czy zaburzenia węchu to najczęstsze objawy. Przyczyną tego zapalenia może być zalegający w zatokach biofilm. Jest to struktura bakterii osiadająca się na błonie śluzowej w zatokach, odporna na antybiotyki. Lekarze opracowali metodę wypłukiwania tych bakterii przy użyciu specjalistycznych substancji. Sprawdzamy, na czym polega nowatorskość tej metody.
Jeżeli chodzi o, o inwazyjność, to y, mniej inwazyjnej metody nie ma, nie, nie wymyślono. Y, dlatego, że y, balonik się wprowadza y, bez żadnych nacięć, bez y, żadnej punkcji, bez, bez, bez takiej bezpośredniej y, jakby naruszenia ciągłości tkanek, tylko wprowadza się je y, Tam, gdzie jest naturalne ujście i ten balonik się nadmuchuje i, i on poszerza ujście i jakby on, końcówka tego balonika znajduje się wewnątrz w zatoce.
Usługi, jakie świadczy klinika, prezentuje współwłaścicielka.
Wykonujemy zabiegi i operacje chirurgii jednego dnia z zakresu laryngologii, okulistyki, ortopedii, chirurgii naczyniowej, jak również chirurgii ogólnej. Oprócz tego w naszej klinice można skorzystać z konsultacji poradni specjalistycznych powyższych właśnie wymienionych specjalizacji, jak również dermatologii, ginekologii. Oprócz tego bardzo dobrze się u nas rozwija stomatologia. Jako jedyni na Podhalu świadczymy usługi z zakresu stomatologii w narkozie. Piętro wyżej obok bloku operacyjnego znajduje się również Centrum Rehabilitacji, gdzie również można skorzystać z zabiegów rehabilitacyjnych, jak również rehabilitacji pooperacyjnej, po operacjach ortopedycznych, jak i z zabiegach chirurgicznych. W naszej klinice są przeprowadzane w dużej mierze zabiegi laryngologiczne. Jako w tym rejonie Małopolski jesteśmy dość dużą placówką przeprowadzającą te zabiegi. Są to zabiegi z różnego zakresu, z, od, począwszy od wycinania migdałków u dzieci, jak i dorosłych, zabiegi plastyczne nosa, a również operacje zatok, przegrody nosowej. No, te zabiegi laryngologiczne bardzo mocno się jednak już w naszej klinice rozwinęły.
Metoda, jaką zastosowano w klinice, to nadzieja dla wszystkich tych, którzy od lat borykają się z problemem chorych zatok. Małoinwazyjna operacja i krótki okres rekonwalescencji to atuty tego zabiegu. Zapraszamy na zapowiedź nowego, wesołego, rozrywkowego i muzycznego programu Co huczy na Podhalu. Nasi prowadzący to Beata Betty-Bełtowska, Jakub Bobas-Wilk oraz Grzegorz Pinio-Sienkiewicz. Producentami programu są Studio Nagrań Habakówka oraz Telewizja Podhale.
C O E U O E, U, O. Kochani, kochani, zapraszamy na pierwszy odcinek programu muzyczno-rozrywkowego Co huczy na Podhalu. Będą wywiady z zespołami, będą wywiady z nowotarżanami i bardzo ciekawe przygody Bobika. Zapraszamy serdecznie! Co huczy na Podhalu? E, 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 co huczy na Podhalu? E, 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 co?
O, huczy na Podhalu.
E, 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 e.
Teraz Kuba.
Co huczy na Podhalu? Oj huczy, oj huczy, co huczy na Podhalu? O, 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 je, e, e, e.
Będzie muzycznie i kolorowo. Zapraszamy na to i owo.
To już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Zachęcamy do lajkowania naszego profilu na Facebooku. Dziękuję za uwagę, życzę miłego wieczoru.